Witajcie w kolejnym filmiku. Dzisiaj chciałabym się podzielić moimi ulubionymi sposobami na relaks. Oprócz jogi, medytacji, masażu czy spacerów, o których wspominałam już wielokrotnie na kanale, mam jeszcze inne ulubione czynności, które mnie relaksują. Takim prostym sposobem na relaks jest dla mnie po prostu wybieranie się w myślach do mojego wyobrażonego, bezpiecznego miejsca. I robię to tak, że wyobrażam sobie swoje wymarzone miejsce pełne wszystkiego, co kocham i spędzam tam chwilę w myślach. Jest to bardzo wyciszające. Spoglądanie w niebo to z jednej strony bardzo prosta czynność, ale dla mnie jest niesamowicie przyjemna. Po prostu patrzę w chmury, obserwuję przelatujące ptaki lub wieczorem patrzę w gwiazdy. Lubię raz na jakiś czas wyciągnąć z szafy ubrania i poprzymierzać je. Szczególnie chodzi mi tutaj o przyglądnięcie się zestawom letnim podczas sezonu zimowego i na odwrót. To przyjemna, ale i praktyczna aktywność, ponieważ możemy dzięki temu zastanowić się, czy rzeczy, których nie nosiliśmy przez jakiś czas, nadal bardzo nam się podobają, czy chcemy je nadal nosić i jak się w nich czujemy. W chwili, gdy potrzebuję inspiracji i relaksu, biorę z półki książkę, otwieram na losowej stronie i czytam kilka zdań, a następnie snuję refleksję w odniesieniu do tego, co przeczytałam. Czasem można wylosować naprawdę ciekawe zdania, czasem są po prostu zabawne, a czasami naprawdę inspirujące. Prosta czynność czesania włosów jest dla mnie osobiście niesamowicie relaksująca. Uwielbiam też delikatnie masować sobie skórę głowy przy użyciu grzebyka. Dla mnie to jest taka czysta forma relaksu. Uwielbiam robić to sama, ale jeśli ktoś inny zgodzi się mnie poczesać, to już w ogóle maksymalnie się relaksuję. Pielęgnowanie roślin i przyglądanie się, jak rosną, jak pojawiają się kolejne nowe listki, to jest dla mnie bardzo przyjemna forma odpoczynku. Na ten moment nie mam swojego ogrodu, ale lubię myśleć właśnie o moich domowych roślinach jako o takim przeniesieniu natury do wewnątrz mieszkania. Dodają one przestrzeni takiego kojącego charakteru. Malowanie intuicyjne to taka forma tworzenia, podczas której próbujemy oddać towarzyszące nam emocje na papierze i nie skupiamy się na samym efekcie malowania, a głównie na procesie tworzenia. Na tym, jakie barwy oddadzą nasz nastrój, jakie pociągnięcia pędzlem, jakie kształty. Malując w zgodzie z tym, co w danej chwili czujemy, mamy możliwość bardzo się wyciszyć i wsłuchać w siebie.
Oczywiście pod warunkiem, że samo malowanie jako czynność jest dla nas czymś przyjemnym. Tworzenie kolaży w formie wycinanej lub elektronicznej, albo po prostu wycinanie przemawiających do mnie obrazków z gazetek reklamowych to aktywność, która towarzyszy mi od najmłodszych lat. Zawsze lubiłam to robić i dzięki temu również tworząc sobie takie własne, proste tablice marzeń, mogłam skupić się na tym, co chciałabym osiągnąć, co chciałabym widzieć w swoim życiu. Tak naprawdę dopiero w wieku dorosłym przekonałam się, że granie w gry potrafi być bardzo relaksującą czynnością. W przeszłości sama stroniłam od gier, jednak w rezultacie zobaczyłam, że gry też mogą być bardzo relaksujące, oczywiście w zależności od tego, jakie pozycje wybierzemy. Dla mnie osobiście najbardziej relaksującymi grami są na przykład Simsy i Stardew Valley. Bycie w chwili, ze swoim oddechem, ze skupieniem się w pełni na tu i teraz, taki moment uważności, moment uwagi poświęconej samej sobie, temu co czuję, to naprawdę odświeżająca chwila. Mimo że czasem trwa ona dosłownie kilka oddechów lub parę minut, to jest wystarczająca do tego, by się zrelaksować i ruszyć w dalszą część dnia z całkowicie innym podejściem. Dajcie znać, jakie aktywności działają na Was najbardziej relaksująco i czy któraś z aktywności, o której wspomniałam, przypadła Wam do gustu. Ściskam Was i do zobaczenia w kolejnych filmikach.